Na świecie miało miejsce wiele wielkich debat dotyczących biwakowania, ale moją ulubioną jest nieustająca wojna pomiędzy hamakami a namiotami. Oczywiście obie te opcje mają swoje wady i zalety, ale niektórzy ludzie przysięgają, że jedna z tych opcji jest lepsza od drugiej. Jedni mówią, że jeżeli śpisz w hamaku, to zapominasz o patykach, korzeniach, kamieniach wbijających się w plecy, a drudzy mówią, że w hamaku po prostu nie da się spać na boku. A co jeśli wam powiem, że istnieje sprzęt, który może zakończyć ten spór raz na zawsze? A takim sprzętem może być właśnie HavenTents w wersji Spectre, czyli hamakonamiot, który obiecuje komfort płaskiego spania i ochronę, tak jak w klasycznym namiocie. A jeśli kojarzycie mój film właśnie o tym sprzęcie, to ten hamakonamiot doczekał się właśnie swojej lżejszej, nowszej wersji, czyli właśnie HavenTents Spectre. Ja go sprawdziłem w terenie i dzisiaj dowiecie się, czy to faktycznie działa, czy to tylko jakiś marketingowy trik. Fantastyczna sprawa. HavenTents Spectre to jest system hamakowy, który łączy zalety hamaka i namiotu. Mamy tutaj rozkładany hamak wraz ze stelażem z włókna węglowego, który tak napina materiał, że tworzy płaską powierzchnię do spania. Nie tak jak w klasycznym hamaku w kokonie, tylko na płasko, tak jak w łóżku. Całość tutaj jest uzupełniona oczywiście o tarp, który bardzo dobrze chroni przed wiatrem i przed deszczem. W zestawie tutaj jest wszystko, jest nawet materac dmuchany o wartości izolacji R5,3, czyli naprawdę na bardzo, bardzo zimne warunki. I ten materac jest też trochę inny od tego, który miałem w poprzedniej wersji. Ten materac się nazywa True Level Pad i on z założenia powinien jeszcze lepiej pozwalać utrzymywać tą płaską pozycję w hamaku. Całość tego zestawu waży ponad 2 kg, czyli jest to prawie o kilogram lżej niż jego starszy brat, czyli HavenTents XL, który pokazywałem na innym filmie. I uważam, że jest to całkiem rozsądna waga, jak na tak kompleksowy system, czyli tutaj możemy z tego zrobić namiot z materacem izolowanym albo hamak z izolacją i tarpem. Rozkładanie tego zestawu to jest coś pomiędzy rozkładaniem hamaka a rozkładaniem namiotu. I tak jak w klasycznym hamaku potrzebujesz po prostu dwa punkty, czyli dwa drzewa, a system zawieszenia jest bardzo, bardzo łatwy. Mamy tutaj grubą linę Dyneema, która jest regulowana w taki sam sposób jak klasyczne whoopie slingi. Do tego mamy super lekkie taśmy, które pozwalają nam rozwiesić dookoła drzewa, nie niszcząc jego kory. Regulacja jest bajecznie prosta, dlatego że tylko pociągamy za jeden sznurek i w ten sposób naciągamy cały hamak. Gdy mamy rozwieszony w ten sposób hamak, to kolejnym ważnym elementem tego zestawu jest właśnie materac, który też jest elementem, który jest bardzo ważny w zachowaniu tej płaskiej pozycji spania. A dmuchanie materaca odbywa się poprzez taką bardzo sprytną pompkę, która jest jednocześnie pokrowcem od tego materaca.
I tak jak w poprzedniej wersji, ona się składa z dwóch takich powłok, która daje po prostu bardzo dużą objętość tego powietrza, którą jesteśmy w stanie wcisnąć do tego materaca właśnie poprzez tą pompkę. Tak to wygląda. Tutaj w tym pokrowcu też jest zestaw naprawczy do materaca. Jest bardzo dobrze wszystko przygotowane do tego, żeby nic Wam nie zepsuło biwaku. Żadna dziura w materacu nie zepsuła Wam biwaku. Materac oczywiście nadmuchamy o wiele szybciej, korzystając z jednego triku, który pokazałem już przy okazji poprzedniej wersji tego hamaka. To jest prawo Bernoulliego, czyli nie trzeba tutaj się nadmuchać, tylko wystarczy jeden konkretny podmuch i mamy cały worek napełniony powietrzem. Na pewno strażacy będą wiedzieć, o co chodzi z prawem Bernoulliego. Nawet w outdoorze przydaje się trochę fizyki. Materac jest naprawdę porządny i izolowany. Jest bardzo gruby. To jest chyba najgrubszy materac, jaki mam u siebie w piwnicy. Na pewno się na nim spokojnie wyśpię też, nie używając go z tym zestawem. Tak jak w poprzedniej wersji, wystarczy tylko włożyć ten materac w te kieszonki, aby go zablokować w hamaku. No i drugi kluczowy element rozstawiania tego hamaka, czyli te tyczki z włókna węglowego, które powodują, że ten materiał jest bardzo, bardzo stabilny. Tylko że w porównaniu z poprzednią wersją nie wystarczy te tyczki tylko wsadzić w te dwa miejsca, tylko też trzeba jeszcze przerzucić przez te otwory w tej kieszonce. Dopiero teraz mamy gwarancję, że ten hamak nie będzie się składał jak rynna. Teraz on będzie całkiem stabilny. No i tak naprawdę ten hamak już jest praktycznie gotowy do tego, żeby się na nim położyć i spać. Ale jest jeszcze jedna rzecz w stosunku do poprzedniej wersji Heaven Tents XL. To mamy tutaj też specjalną kieszonkę na rzeczy pod spodem. Tak jak moje inne hamaki mają właśnie ten hamak bagażowy, tak samo też jest tutaj taka specjalna kieszeń. Zaraz ją muszę podczepić pod spód. I w taki oto sposób Heaven Tents Spectre doczekał się tego, czego nie miał w poprzedniej wersji, czyli właśnie tej kieszonki bagażowej. I tak samo jak w poprzedniej wersji też jest tutaj ta taśma stabilizująca, którą możemy się spokojnie chwytać przy wsiadaniu i przy wychodzeniu z hamaka. No to teraz zobaczmy, czy jest tak wygodnie i stabilnie, jak to wszyscy zachwalają.
Oczywiście materac można jeszcze troszeczkę dopompować ustami, natomiast samym tym workiem uważam, że naprawdę zrobiłem dobrą robotę. No to co? Teraz test tego, czy hamak jest stabilny i czy się śpi na płasko. Buty mogę spokojnie tutaj sobie umieścić w tym uchwycie na różne rzeczy. I zobaczmy. O proszę. Muszę wam powiedzieć, że jest naprawdę nieźle. Taśma się naciągnęła w tym momencie. Mogę z niej skorzystać jako do podciągania się, jak chcę wychodzić. Jest naprawdę płasko. Nie ma co ukrywać. HavenTents, ta firma robi naprawdę świetną robotę, jeśli chodzi o hamaki typu flat lay. I tak jak w poprzedniej wersji tutaj po prostu się kładziesz i leżysz tak jak w łóżku, to tutaj pod tym względem nic się nie zmieniło. Oczywiście materac będzie się układał anatomicznie względem naszego ciała, ale pozycja jest po prostu totalnie na płasko. Tutaj się nic nie zapada już w ogóle z tą nową wersją materaca grubą. To jest naprawdę ogromna zaleta tego systemu, że tutaj śpisz tak jak w łóżku. I mógłbym w sumie już tak spać. Miejsca jest naprawdę sporo. Tutaj teraz jak widzicie sobie leżę sobie na boku bez żadnego problemu. W zwykłym hamaku, żeby w takiej pozycji leżeć wygodnie, to nie jest najłatwiejsze. Spokojnie, tutaj nawet nie dotykam jeszcze do końca nogami tego materiału. Tutaj jest mój zestaw do spania. Materiał, z którego jest zrobiony ten hamak, jest tak naprawdę półprzeźroczysty i ja bardzo sobie cenię taką możliwość, że mogę obserwować, co się dookoła mnie dzieje. Tutaj, jak widzicie, też jest pełno różnych takich kieszonek na cały sprzęt. No są tutaj, są tutaj, są też z tamtej strony, z drugiej tak samo symetrycznie. Tak naprawdę większość sprzętu można tutaj sobie upchać. Muszę powiedzieć, że z tym hamakiem istnieje coś takiego jak krzywa uczenia się. No dzisiaj mi to mega szybko, poniżej 5 minut mi to się udało zrobić. Natomiast za pierwszym razem mniej więcej około 15 minut zajmowało mi, zanim tutaj wszystkie te innowacje w stosunku do poprzedniej wersji poznałem. Właśnie między innymi to na początku rozwiesiłem go nie przetykając przez te kieszonki i czułem, że jest coś nie tak, bo delikatnie czułem tą taką rynnę. Natomiast teraz, kiedy jest to poprawnie zrobione, śpisz totalnie, totalnie na płasko. I to jest fantastyczna sprawa. Jest tutaj podwójny zamek, który bardzo ułatwia wchodzenie i wychodzenie, jeżeli jest on dwustronny, a nie tylko, że się zamyka w jedną stronę. Oczywiście z dwóch stron można wchodzić do tego hamaka i z niego wychodzić. Tutaj jest jeszcze bardzo ważna rzecz w tym hamaku, że można regulować sobie to, jak wysoko mamy głowę. Tutaj jest taka taśma, która jest pod spodem przeciągnięta do tego miejsca i możemy sobie tę pozycję naszej głowy albo dać wyżej, albo dać niżej. Możemy właśnie tym odciągiem sobie to wyregulować tak, jak nam się to podoba. Hamak gotowy, to teraz pokażę Wam, jak do tego rozwiesić tarpa, bo tarp też jest troszeczkę inny w stosunku do tego, co było w poprzedniej wersji. Tarp jest bardzo ciekawie skonstruowany, dlatego że to jest silikonowany poliester, bardzo lekki, 370 gramów chyba waży ten tarp, ale co trzeba zaznaczyć, jest on integralną częścią tego hamaka, co oznacza, że samego hamaka możemy używać bez tarpa, ale tarp nie jest na tyle uniwersalny, nie jest tak zaprojektowany, żeby był uniwersalny do wszystkiego. On głównie jest do tego hamaka. Natomiast żeby go używać z innymi rzeczami, żeby na przykład spać na ziemi, to już trochę musielibyśmy tutaj się nakombinować z różnymi rodzajami odciągów, żeby to sobie ustabilizować. Jego montaż też jest bardzo intuicyjny na tarpie, dlatego że mamy tutaj tak naprawdę tylko dwa punkty, które musimy zamocować do hamaka, żeby ten tarp już zaczął działać. Na stronie HavenTents znajdziecie dokładną instrukcję, jak założyć taki tarp. Wystarczy, że karabinczyk przekładamy przez to przeszycie i tarp już jest gotowy do tego, żeby go używać. Tak to ma wyglądać. Tutaj jest to przeszycie i tutaj z powrotem mocujemy nasze zawieszenie. Tak to wygląda. I tak samo drugą stronę. Oczywiście tarp możemy sobie naciągnąć w taki sposób, żeby mieć większą przestrzeń. Wystarczą albo patyki, albo tak jak ja mam kijki trekkingowe. Odciągi tego tarpa są bardzo długie. Producent naprawdę tutaj nie żałował linek. I tak samo druga strona. I właśnie w taki sposób mamy zwiększoną przestrzeń pod tym hamakiem, tak jak pod normalnym tarpem. No i tu jest naprawdę spora przestrzeń do obozowania. Tarp ma jeszcze jedną bardzo ważną funkcję, mianowicie coś takiego jak tryb burzowy. To znaczy, że możemy całkowicie zamknąć tą przestrzeń, tak jak do spania w namiocie. Jest to bardzo, bardzo proste, dlatego że wszystko jest tutaj mega intuicyjne. To znaczy mamy klamerkę, możemy sobie ją zamknąć w ten sposób. I mamy też ten Zamek błyskawiczny, który jest oczywiście laminowany, dlatego tutaj trochę też przez tą laminację on troszkę ciężej chodzi jak zwykły zamek. Możemy to oczywiście sobie też tutaj później jeszcze w ten sposób podwiesić, ale nie trzeba, dlatego że to niczym nie przeszkadza. Tą stronę mamy zamkniętą, czyli zapinamy na klamerkę, która się znajduje tutaj. Zasuwamy ten suwak. Trzeba oczywiście uważać, żeby nie przyciąć materiału. I tutaj zamykamy tyczki, patyczki, które przekładamy, że nam tutaj nic nie podwieje do środka, nam nie wpadnie żadna woda. Oczywiście odciągamy, możemy sobie to zaczepić jeszcze do ziemi. I to jest właśnie tryb burzowy tego hamaka. Do hamaka w trybie burzowym wchodzimy w taki sposób. Ten materiał jest teraz luźny, dlatego że on dopiero się napina w momencie, kiedy jesteśmy w środku. Bierzemy ten zapas materiału, przekładamy przez głowę i w trybie burzowym wchodzimy sobie do hamaka. Tutaj jeszcze w środku są takie dwa regulatory, które zaczepiamy o sam hamak. One są na gumce i w tym momencie jesteśmy, o tutaj to się znajduje, w 100% chronieni przed wiatrem i przed deszczem. Cała ta konstrukcja sprawia wrażenie tego, że jesteśmy na łóżku, ale zawieszonym w powietrzu. Czyli mamy namiot, który wisi w powietrzu, dlatego mamy zero problemów z takimi rzeczami, z którymi zawsze borykają się osoby, które śpią na tak zwanej glebie, czyli kamienie, ostre rzeczy, które przedziurawiają materace, albo wbijają się w plecy, albo po prostu wodą. A tutaj konstrukcja hamakowa tego sprzętu powoduje, że niwelujemy do zera takie problemy. Oczywiście to, że ten sprzęt jest lżejszy od poprzednika, nie oznacza, że jest to stricte sprzęt ultralight. 2 kg wagi to jest taka, no myślę, już bardzo dobra waga, jeśli chodzi o takiego rodzaju sprzęt uniwersalny, który może być jednocześnie i namiotem, i hamakiem. Ja bym to nazwał, że to jest taki light, ale komfortowy. Ale jeśli właśnie priorytetem nie jest odchudzanie, ważenie każdego grama sprzętu, to myślę, że taka waga będzie jak najbardziej ok. Zdecydowanie jest to jeden z najwygodniejszych, absolutnie najwygodniejszych hamaków, jakie testowałem i jakie posiadam. A jeśli chodzi o sam pakunek, to zmieści się do 10-litrowego worka kompresyjnego, więc zakładam, że ma tak około 9 litrów objętości cały ten sprzęt ze wszystkim, z materacem, z hamakiem i z tarpem. No to teraz szczerze Wam opowiem o plusach i minusach tego zestawu, bo oczywiście to nie jest zestaw idealny. Ma swoje dobre, mocne strony, ale też ma niestety minusy. Na pewno największym atutem tego zestawu jest to, że jest to zestaw do spania na płasko. Naprawdę tutaj śpisz na płasko, tak jak w łóżku. Pomimo tego, że ciało ułoży się anatomicznie na tym materacu, to znaczy będzie lekko tam, gdzie tyłek, to troszkę bardziej ten materac będzie ugięty pod spodem, ale tak samo dokładnie dzieje się na materacach, które mamy w łóżkach. A w związku z tym, że śpisz na płasko, śpię rewelacyjnie. To jest kolejny atut. Jest naprawdę świetnie zaprojektowany, świetnie wykonany. Tutaj moim zdaniem nic, nic nie brakuje. Jest tyle kieszonek, ile potrzeba. I oczywiście ogromny plus tego zestawu jest to, że to jest idealny balans pomiędzy hamakiem i namiotem. Rozwiązuje problemy hamaków i też rozwiązuje problemy namiotów. I ten zestaw możesz spokojnie rozłożyć tak jak namiot, no i też możesz go, tak jak widzicie teraz, używać jako pełnoprawnego hamaka. Ja też sobie posprawdzałem opinie, które już są na temat tego hamaka i właśnie użytkownicy doceniają, że w tych hamakach zarówno Spectre, jak i w poprzednich wersjach śpisz naprawdę, naprawdę na płasko. I że ta wygoda jest porównywalna właśnie z domowym łóżkiem albo namiotem. Użytkownicy na forach zwracają uwagę na bardzo, bardzo dobrą obsługę klienta. Ja też osobiście miałem do czynienia już z obsługą klienta HavenTents i ona jest naprawdę na najwyższym możliwym poziomie. Rozwiązali mój problem bardzo szybko i bez dodatkowych kosztów. No dobra, ale teraz powiedzmy sobie o minusach tego zestawu. Na pewno największym minusem tego zestawu jest jego cena. I tak jak przy poprzedniej wersji, która kosztowała około 1400-1700 zł, w zależności od tego, czy była dostępna w Europie, czy trzeba było ją ściągać ze Stanów, to tutaj cena regularna, którą już możemy kupić tutaj w Europie, to jest 1850 zł. Dokładnie takim zestawie, jaki ja mam tutaj. Tutaj każdy sam musi sobie przewartościować, czy taki zestaw, w którym już masz tak naprawdę namiot razem z materacem izolowanym na zimę. Każdy sam musi sobie przemyśleć, czy coś takiego jest w jego zasięgu, no bo każdy ma inny budżet i inne potrzeby. Kolejnym minusem dla niektórych użytkowników jest, pomimo tego, że jest lżejszy od poprzednika, to nadal jego minusem może być waga. Dla niektórych to jest nadal za dużo, jeśli chodzi o takie rozwiązania hamakowo-namiotowe. No i wiadomo, że ten zestaw waży więcej niż namioty ultralight. Kolejnym minusem dla niektórych użytkowników, którzy zdecydują się na taki zestaw, to przy pierwszym kontakcie z tym hamakiem może się wydawać nieco skomplikowany. I tak mi na początku pierwszy raz jak go rozkładałem, zajęło mi to około 15 minut. Natomiast teraz ja go rozkładam razem z pompowaniem materaca w około 5 minut. Sporym minusem dla wielu osób może być to, że możemy używać tylko i wyłącznie tych materacy, które są właśnie HavenTents. Ten konkretny XL wersja True Level izolowana R5.3 waży około 1100 gramów i wiem, że to nie jest najlżejsza opcja na rynku. Są materace, które przy takim stopniu izolowania Są o wiele lżejsze, ale przez to, że ten materac jest elementem konstrukcyjnym, to musimy używać póki co materacy HavenTents. Czy tak będzie w przyszłości, to jeszcze zobaczymy, ale sam materac jest naprawdę świetny i turbo wygodny. Dla mnie osobiście byłoby cudownym rozwiązaniem jakiś rodzaj systemu ściągaczy, który pozwoliłby stosować materace, które już mam, bo one są lżejsze, ale przy tym też troszeczkę mają inny rozmiar, więc być może kiedyś, mam nadzieję, pojawi się taka wersja, która będzie miała jakiś tutaj system takich adapterów do innych rozmiarów materaca. Co ciekawe, kiedy recenzowałem pierwszą wersję tego sprzętu, to wtedy rozmawiałem z Derekiem, czyli szefem firmy HavenTents, o tym, czy będzie kiedyś wersja Ultralight. Wtedy mnie zapewnił właśnie, że będzie. No i później z czasem pokazywał mi projekty i takie tajne zdjęcia, które właśnie pokazywały wersję Spectre, którą dzisiaj widzicie. I ja osobiście miałem co do niej ogromne oczekiwania, no i na szczęście one wszystkie się spełniły. Jest to sprzęt na tyle uniwersalny, że sprawdzi się wszędzie tam, gdzie są drzewa, ale też tam, gdzie ich nie ma. HavenTents Spectre naprawdę zbliża dwa światy. Świat hamakowy i świat namiotowy. I co prawda nie jest idealny, ale pokazuje, że da się połączyć komfort, wygodę i ochronę w jednym systemie. Czy to koniec w takim razie tego odwiecznego konfliktu pomiędzy hamakami i namiotami? Może nie do końca, ale jest to krok na pewno w bardzo, bardzo dobrym kierunku. Jeżeli jeszcze macie jakieś pytania dotyczące tego systemu, to śmiało je piszcie w komentarzach. Ja na pewno na nie odpowiem. A jeżeli podobał Wam się ten film, to ja się bardzo cieszę. Zostawcie w takim razie jakiś znak po sobie. Dzięki i do zobaczenia w lesie.